Pomóżmy bezdomnym przetrwać zimę. Temperatura powietrza spadająca poniżej zera to warunki szczególnie trudne dla osób bezdomnych. W związku z tym strażnicy zwiększyli częstotliwość kontroli miejsc przebywania osób bezdomnych. Podczas objazdów strażnicy sprawdzają także, czy nikt nie potrzebuje pomocy medycznej oraz informują o ofertach pomocowych.
Od 2018 roku mamy porozumienie z Caritasem i w sezonie tym jesienno-zimowym, przy tych naprawdę niskich temperaturach, wspólnie z Caritasem rozwozimy ciepłe posiłki, ubrania i inne takie rzeczy, które są w tym codziennym życiu osób bezdomnych bardzo przydatne.
No właśnie, jak wygląda taka pomoc? Jak wygląda taki patrol?
Znaczy, patrol oczywiście ma termosy z posiłkami, z zupami, z gorącą herbatą, z kawą oraz pojemniki ze skarpetami i z różnymi innymi częściami odzieży. I po prostu jedziemy na miejsca, o których mamy informację, że przebywają tam osoby bezdomne, tak?
Radosław Bielicki, zastępca komendanta Straży Miejskiej w Olsztynie, apeluje, by nie przechodzić obojętnie obok osób, które potrzebują pomocy. Wystarczy powiadomić odpowiednie służby.
Jeżeli przechodzimy koło takiej osoby, zawsze zwracajmy na nią uwagę, szczególnie przy takich temperaturach. Jeżeli zauważymy, że potrzebna jest jej pomoc, proszę o zgłaszanie tego faktu do Straży Miejskiej w Olsztynie. Wówczas udajemy się na miejsce, przeprowadzamy rozmowę. Często osoby potrzebują pomocy w przedostaniu się do schroniska dla bezdomnych, do Caritasu lub też do MOPS-u.
Często macie takie interwencje od mieszkańców Olsztyna?
Dużo mamy tych interwencji. Głównie tak naprawdę dotyczą osób bezdomnych, które znajdują się pod wpływem alkoholu. To są najczęstsze zgłoszenia. W ubiegłym roku na Izbę Wytrzeźwień trafiło prawie 900 osób bezdomnych. 20 osób przewieźliśmy do schroniska dla bezdomnych, do Caritasu. Dla 10 osób udzieliliśmy pierwszej pomocy i w dalszej kolejności wzywaliśmy do nich karetki pogotowia, tak? Bo potrzebowały takiej medycznej, fachowej pomocy.
W Olsztynie działa oddana do użytku w 2024 roku nowa noclegownia dla osób w kryzysie bezdomności. W parterowym budynku jest 97 miejsc noclegowych, to jest o 30 więcej niż poprzednio. Są tam 4 pokoje 18-osobowe, 2 10-osobowe oraz 5-osobowy pokój przystosowany do potrzeb osób niepełnosprawnych. Przy pokojach znajdują się łazienki. W budynku jest też suszarnia, pralnia, świetlica, kaplica i pomieszczenia socjalne dla pracowników. Zamontowane na dachu panele słoneczne wspomagają ogrzewanie ciepłej wody.
Jeżeli chodzi o schronisko, zarówno schronisko, jak i noclegownia są to jednostki, które są w strukturach Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej w Olsztynie. Schronisko przewiduje 36 miejsc, z czego około tam 31-32 osoby dziennie korzysta z tego wsparcia. Nowa noclegownia przewidziana jest dla 97 osób, z czego dziennie w ostatnim okresie korzysta około 50 osób.
Jakie warunki trzeba spełnić, by właśnie skorzystać tutaj?
Jeżeli chodzi o noclegownię, takim podstawowym warunkiem to jest to, żeby osoba w kryzysie bezdomności była trzeźwa, bo zdarza nam się niemalże codziennie, że w momencie, kiedy otwieramy noclegownię i badamy trzeźwość naszych podopiecznych, to niektórzy mają w wydychanym powietrzu właśnie zawartość alkoholu, co powoduje, że te osoby nie są wpuszczane na teren noclegowni. Oczywiście te wsparcie kierujemy zarówno do osób, które są mieszkańcami Olsztyna, ale i też ci, którzy pochodzą z innego miasta i interwencyjnie zapewniamy ten nocleg w odpowiednich warunkach.
A co w przypadku, gdyby było obłożenie bardzo duże? Gdzie wtedy można znaleźć jakieś wsparcie?
Jeżeli byłaby taka sytuacja, że tych osób byłoby więcej niż 97, to jesteśmy na tyle przygotowani. Mamy różnego rodzaju materace, karimaty, żeby osoby mogły też spać zarówno na świetlicy, bądź też w korytarzu, jeżeli będzie taka potrzeba, ale ostatnie miesiące wskazują na to, że te obłożenie w noclegowni jest na tyle niskie, że ta ilość miejsc, którymi dysponuje Ośrodek Pomocy Społecznej i noclegownia, są na chwilę obecną wystarczające.
Niskie temperatury to zagrożenie szczególnie dla osób bezdomnych, które są narażone na wychłodzenie. Hipotermia to stan zagrażający życiu, w którym temperatura ciała obniża się do 35 stopni Celsjusza lub niższej. Do spadku temperatury dochodzi, gdy zaburza się proporcja między ilością ciepła wytworzonego przez organizm do ilości utraconego.
Jak postępować w przypadku hipotermii, jeżeli spotkamy taką osobę, która jest wychłodzona?
Pierwsze co, to zacznijmy działać. Podejdźmy do takiej osoby, zobaczmy, czy jest przytomna, czy nie, jest nieprzytomna. Jeżeli jest nieprzytomna, zobaczmy, w jakim stanie jest jej ubranie. Jeżeli jest mokre, zdejmujemy całe mokre ubranie, okrywamy czy naszą kurtką, swetrem, bądź też dodatkowo jeszcze kocem termicznym, folią NRC, która powinna znaleźć się w każdej apteczce. Na pewno nie pocieramy takiej osoby śniegiem, czy zbyt gwałtownie nie staramy się ogrzewać, ponieważ powrót ciała do normalnej temperatury z hipotermii jest procesem dość długotrwałym i powinien zachodzić spokojnie. Czyli powinniśmy zabrać taką osobę do ciepłego pomieszczenia, izolowanego od złych warunków atmosferycznych. Następnie, jeżeli chcemy ogrzać delikatnie kończyny, woda letnia, nie gorąca. I jeżeli jest osoba przytomna, podajemy ciepły napój, na pewno nie alkoholowy, nie zawierający alkoholu. Jak również jednym z pierwszych elementów to jest zadzwonienie pod numer 112 i przekazanie informacji o stanie poszkodowanego.
Jak może się skończyć takie długotrwałe wychłodzenie i po jakim czasie właśnie może dojść do nieszczęścia?
Wie Pani co, to jest różnie. To wszystko zależy od człowieka. Każdy inaczej zareaguje, jeden wytrzyma dłużej, drugi krócej, ale to czasami bywa Kilkanaście minut, czasami nawet kilka minut, jeżeli powiedzmy ktoś wpadnie do lodowatej wody, tak? I nie będzie mógł z tej wody wyjść, na zewnątrz będzie panowała niska temperatura, może to być bardzo szybki proces.
Przypomnijmy, wszelkie niepokojące sygnały o osobach w kryzysie bezdomności można przekazać dyżurnemu Straży Miejskiej w Olsztynie pod numerem 986 lub pod numer alarmowy 112 w Wojewódzkim Centrum Zarządzania Kryzysowego Wojewody Warmińsko-Mazurskiego od dnia 1 listopada 2021 roku funkcjonuje bezpłatna, całodobowa infolinia dla osób bezdomnych. Jej numer to 800 165 320. Osoby zainteresowane mogą uzyskać informacje na temat schronisk, noclegowni oraz ogrzewalni na terenie województwa warmińsko-mazurskiego.